Cześć, dzień dobry kochani. Mam dzisiaj ogromną przyjemność przeczytać Wam jedną z moich ulubionych bajek z dzieciństwa. Będą to przygody Kubusia Puchatka z książki Kubuś i Przyjaciele, opowieści o życzliwości. Przeczytam Wam i Waszym dzieciom e, rozdział pod tytułem Kubusiowa lekcja życzliwości. Usiądźcie wygodnie, weźcie kubek ciepłej herbaty, kakao albo jakiegoś chłodnego soku i posłuchajcie. Kubusiowa lekcja życzliwości. Pewnego słonecznego ranka w stuwiekowym lesie Kłapouchy jadł śniadanie. Właśnie wgryzł się w dorodną kępę ostów, kiedy natrafił na duży, szary kamień. No i masz, mruknął. Kiedy akurat mam apetyt, coś mi przeszkadza w jedzeniu. Osioł przepchnął nosem jeden duży kamień, lecz nie zauważył, że naruszył podstawę całego stosu. Kamienie runęły i zasypały osty. Na dodatek największy kamień przygniótł ośli ogon. Choć Kłapouchy się natężał, nie zdołał wyszarpnąć ogona. Ech, jęknął. Teraz mam do wyboru utracić ogon albo śniadanie. Nie ma co. Wspaniały początek idealnie nieudanego dnia. Tref chciał, że tego ranka prosiaczek wyszedł z domu, by zbierać żołędzie i natknął się na przyjaciela.
O, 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 ojej!
Zawołał.
Widzę, mój kłapouszku, że od rana masz kłopot ogonowy. Pozwól, że zdejmę z ciebie tę skałę.
Choć prosiaczek się natężał i sprężał, i pchał, i rwał, to głaz ani drgnął. Dzięki za dobre chęci, mruknął Kłapouchy. Zdaje się, że utknąłem na zawsze.
Och, nie martw się,
zawołał prosiaczek.
Pędzę po pomoc, zaraz wracam.
I pobiegł w las tak szybko, jak mu na to pozwoliły krótkie różowe nóżki. Prosiaczek najpierw udał się do domu swojego najlepszego przyjaciela Kubusia. Zapukał trzy razy.
Hej, Kubusiu!
Zawołał.
Jesteś tam?
Miś zmarszczył czoło i podszedł do drzwi. O, witaj, prosiaczku. Właśnie miałem siadać do śniadania, kiedy zobaczyłem, że skończył mi się miodek. Niezbyt słodki początek dnia, nie uważasz?
To, to teraz nieważne, Kubusiu,
Powiedział nerwowo prosiaczek.
Chodź ze mną szybko, Kłapouchy potrzebuje pomocy.
Kubuś bez słowa wybiegł z domu i ruszył za prosiaczkiem. Po drodze Kubuś i prosiaczek spotkali królika z tygrysem. Ci dwaj właśnie wybryknęli na poranny spacer. Tygrysie, króliku, witajcie! Zawołał Kubuś. Pędzimy na łąkę, żeby pomóc Kłapouchemu. Dołączycie do nas? Brykaj, długouchy! Królik z tygrysem pokręcili głowami. Chcieli dokończyć trening brykania.
Dołączymy do was za chwilę,
zapewnił królik. Był poirytowany, że przerwano mu ćwiczenia.
Och nie!
Zaprotestował prosiaczek.
Musicie zaraz iść z nami. Kłapouchy ma kłopoty.
Hmm, to faktycznie brzmi katastroficznie, mruknął tygrys do królika. Kubuś, prosiaczek, królik i tygrys udali się w stronę porośniętej ostami łąki. Kiedy tam dotarli, zobaczyli, że na ogonie osła leży duży, ciężki kamień. Hu, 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 hu! Wrzasnął tygrys. Kłapuśku, mój staruszku, coś ci siedzi na ogonie. Kłapouchy westchnął smętnie. Ta, potwierdził. Dobrze, że nie siedzi na mnie.
Nie martw się, Zaraz coś wymyślimy.
pocieszył go królik.
Już wiem,
ożywił się prosiaczek.
Tygrys zacznie brykać przed nosem Kłapouchego, żeby odwrócić jego uwagę, a, a w tym czasie królik, Kubuś i ja zepchniemy kamień. Potem zatoczymy go tam, gdzie jego miejsce.
Dzięki, prosiaczku, powiedział Kłapouchy. Pewnie się nie uda, ale nie zaszkodzi spróbować. Kubuś, prosiaczek i królik zaczęli się natężać i sprężać, pchać i rwać, aż głaz drgnął i potoczył się na miejsce wybrane przez prosiaczka. Kiedy skończyli, długo oklaskiwali, wiwatowali i pokrzykiwali hu, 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 hu. Kłapouchy był im ogromnie wdzięczny za pomoc. Od razu lepiej się poczułem, orzekł. Przyjaciele zostawili Kłapouchego, który natychmiast zaczął jeść osty i podążyli dalej. Nagle coś puchatego zaszumiało im nad głowami. To była sowa.
Och, jak dobrze, że was widzę, zahukała. Och, mam poważny kłopot i potrzebuję pomocy.
To pewnie długa historia,
stwierdził królik.
Najlepiej byłoby opowiedzieć ją przy filiżance smacznej warzywnej zupki, ale mów teraz, jeśli to pilne.
Sowa wdała się w długie i zawiłe wyjaśniania dotyczące tego, kto, kiedy, gdzie, dlaczego, po co i na co.
Rozumiem,
przytaknął w zamyśleniu królik. Rozumiesz? Upewnił się nieśmiało prosiaczek.
A ja nie,
wyznał Kubuś i wzruszył ramionami. O, do rzeczy, dziobousta! Warknął tygrys i niecierpliwie postukał łapą w ziemię. Wzywa mnie brykanie! Zdaje się, że zgubiłam okulary, wyznała sowa. Bez waszej pomocy ich nie znajdę. No, nie można było tak od razu, mruknął z pretensją tygrys. Przyjaciele udali się do domu sowy na poszukiwanie zagubionych okularów. Szukali tam i siam, tu i tam, wszędy i owędy. Niestety, mimo długich starań nic nie znaleźli. Wtem Kubuś spojrzał na sowę i gwałtownie zamrugał. Wybacz, sowo, zaczął nieśmiało, ale chyba masz okulary na głowie. Pewnie od początku je tam miałaś. Sowa zawstydziła się i odchrząknęła z zakłopotaniem. O, <clears throat> o, chyba masz rację, Kubusiu, powiedziała i pomacała głowę czubkiem skrzydła. O, to miło z twojej strony, że zauważyłeś moją zgubę. Tygrys zaczął brykać z radości. Hu, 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 kolejny dobry uczynek, przyjaciele, zawołał. Hu, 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 brawo mi! Zadowoleni przyjaciele pożegnali się uśmiechnięci, zapewniając się nawzajem, że wkrótce znowu się zobaczą. Kubuś i Prosiaczek udali się do misia na małe co nieco. Tylko miodzik może uciszyć mój brzuszek, burczy muszek, powiedział Kubuś.
Zatem idziemy do ciebie, prowadź, Kubusiu,
zawołał prosiaczek. Przyjaciele po drodze natknęli się na maleństwo.
Ojej,
zawołało maleństwo.
Tak się cieszę, że was widzę. Mama jest zajęta i powiedziała, żebym pobawił się na huśtawce. Ale ta huśtawka chyba jest zepsuta. Bez mamy nie chce działać.
Och, Kubusiu, powiedział prosiaczek. Czy możemy mu jakoś pomóc? Kubuś się zatrzymał. Stał milczący i nieruchomy przez minutę lub dwie, aż wreszcie na jego pyszczku pojawił się uśmiech. Co prawda jestem misiem o bardzo małym rozumku, ale myślę, że możemy jakoś pomóc. Spróbujmy. Kubuś z prosiaczkiem na zmianę popychali maleństwo na huśtawce, a ono śmigało coraz wyżej, wyżej, wyżej. Patrzcie! Krzyczał malec. Już prawie dotykam nieba! Dziękuję, Kubusiu, dziękuję, prosiaczku! Nagle Kubuś drgnął. Usłyszał dziwny, burczący dźwięk. Brrr, brrr, brrr. Ojej, powiedział. Mój brzuszek mi przypomina, że dawno minęła pora niepełnienia, napełnienia go miodkiem. I idziemy, orzekł prosiaczek. Pa, maleństwo! Kiedy u Kubusia raczyli się miodem i słodkimi babeczkami, dołączyli do nich tygrys, królik i kłapouchy. Przyjaciele rozmawiali o dniu, którego kiepski początek nie zapowiadał tak miłego zakończenia. Kubuś, widząc, że przyjaciele są w świetnych humorach, wpadł na pewien pomysł. A gdyby tak zorganizować grę w życzliwość? Każdy z przyjaciół codziennie starałby się spełnić dobry uczynek. Przyjaciele uzgodnili, że będą grali w tę grę przez następne pięć dni. Pierwszego dnia Kubuś w trakcie porządków znalazł coś, o czym zapomniał. Ten koszyk przyda się prosiaczkowi na żołędzie, stwierdził. Podaruję mu go. Prosiaczek był zachwycony. Och, dziękuję, Kubusiu, powiedział. To idealny podarek. Drugiego dnia królik przyszedł do Kubusia ze specjalną dostawą miodu. Akurat w chwili, kiedy misiowi skończyły się zapasy. Proszę, powiedział królik, uginając się pod ciężarem garnuszków. Myślę, że ci się przydadzą. Wspaniale, ucieszył się Kubuś. Co za dzionek, po prostu miodzio. Trzeciego dnia tygrys pomógł królikowi w ogrodzie. Hu, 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 zawołał. Kto by pomyślał, że ciężka praca może być taka fajna? Dziękuję, tygrysie, powiedział królik. Twoje brykanie bywa pożyteczne. Sadzisz susami i już mam wszystkie nasiona wysiane.
Czwartego dnia prosiaczek przyniósł kangurzycy i maleństwu żołędziowe bułeczki. Mamo, zobacz! Zawołało maleństwo. Prosiaczek przyniósł mi pyszny podwieczorek. Och, bardzo ci dziękujemy, prosiaczku, powiedziała kangurzyca. Oboje z maleństwem wprost przepadamy za twoimi bułeczkami. Piątego dnia Kłapouchy dotrzymywał towarzystwa tygrysowi, bo nikogo innego nie było w pobliżu. Pobrykamy chwilę i zabawimy się w misie patysie, zarządził tygrys. A potem może w chowanego? Tak myślałem, westchnął Kłapouchy. Dzięki, Kłapouszku, powiedział tygrys. Szóstego dnia Kubuś i przyjaciele zebrali się, żeby opowiedzieć, co dobrego zrobili przez minionych pięć dni. Wszyscy byli w świetnych humorach i przemówili jednocześnie. O, jestem absolutnie fantabrykastyczny, pochwalił się tygrys. Ja też, dodał prosiaczek. I ja, powiedział królik. Wyobraźcie sobie, mruknął Kłapouchy, że jestem niemal szczęśliwy. Kubuś czuł się tak samo jak pozostali. Nagle zrozumiał, dlaczego tak jest. To efekt życzliwości, zawołał. Kubuś i jego przyjaciele nauczyli się czegoś bardzo ważnego. Kiedy robisz coś miłego dla kogoś, sprawiasz, że nie tylko on jest uszczęśliwiony. Ty także jesteś szczęśliwy. Uwaga, uwaga! Zakrzyknęli przyjaciele. Hip, hip, hura na cześć Kubusia i jego gry życzliwości! Chyba wymyśliliśmy najlepszą grę ze wszystkich, powiedział skromnie miś. Obiecajmy sobie, że będziemy w nią zawsze grali. Wtem Kubuś poczuł, że ktoś go ciągnie za koszulkę. Spojrzał i zobaczył zmartwionego prosiaczka.
Kubusiu,
Szepnął prosiaczek.
a co będzie, jeśli o tym zapomnę?
Kubuś stał i myślał, myślał, myślał. Na koniec wymyślił dla prosiaczka idealną mruczankę przypominajkę. Gdy nadchodzą mnie pochmurne smutki, nucę sobie małe miłe nutki. Jeden dobry uczynek codziennie utrzyma smutki z dala ode mnie. Koniec. Dziękuję, że wysłuchaliście tej bajeczki. Mam nadzieję, że Wam się podobała.